Hejka wszystkim, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. A dzisiaj jesteśmy w Blockstar Planet, no i <laughs> będziemy przechodzić parkury z topki, jakby nic nadzwyczajnego. Bardzo często to nagrywam i po prostu lubię je w sumie nagrywać, no ale bez przesady, nie tak często. Nie będą się pojawiały aż tak często, jak się pojawiały kiedyś, tylko raz na jakiś czas. No i w sumie to możemy przejść już do pierwszego parkura bez przedłużania. Zapraszam Was do oglądania. Ok, wybrałam sobie ten parkour, nazywa się Od którego sezonu grasz? Szczerze, nie pamiętam, odkąd gram, od którego sezonu. Na tym koncie od trzeciego, a tak to odtąd, od kiedy nie było sezonów <laughs> jeszcze w Blockstar Planet. Ale wiem, że zaczęłam grać w wakacje. Więc no. <laughs> Nie pamiętam niestety kiedy, no ale wiem, że w wakacje. Jak był sezon wakacyjny, no. Znaczy nie sezon, tylko Nexus wakacyjny, bo wtedy nie było sezonów. Więc idziemy z tym parkurem i widzę, że to nie <laughs> będzie takie proste. Ile tu się przechodzi? 27 minut. Wiecie co, ja chyba zrezygnuję, bo po prostu nie wiem. Nie wytrzymam tyle przechodzić takiego czegoś, <laughs> więc za chwilę się widzimy. Okej, jestem na kolejnym parkurze i również jest on niemożliwy, oby ten był <laughs> bardziej możliwy niż tamten. No ale cóż, mówi się trudno. Ojejku. Okej, będę szła niczym ślimak. Jestem ciekawa, jak tam moja foczka, bo ona to jeszcze wolniej idzie. Ale okej, widać, że na nią nie działa tamto coś, <laughs> więc... No i 1 HP challenge, super. W ogóle myślałam nad tym, żeby nagrać odcinek z 1 HP challenge, no ale nie wiem. Jak chcecie, to napiszcie w komentarzu, czy chcecie taki odcinek.
Dobra. A my lecimy już dalej z tym parkurem i tak w ogóle to wcześniej już skończyło się to 1 HP challenge, no ale zapomniałam o tym powiedzieć chyba, więc sorry. I sorry, jakbyście coś słyszeli. No ale cóż. Foczka. Weź, o właśnie tak zrób. <laughs> Zgłaszasz się na ochotnika? To mnie jeszcze nie zabiło, to będzie tu, nie? Aha, okej. Nie mogę. No dobra, to widzimy się, jak już będę w tamtym miejscu. Okej, jestem już w tym miejscu i tym razem byłam bardziej ostrożna na tą jedną... O, nie wiem, jak to się nazywa, ale to coś, co ogień robi, <laughs> więc... Co? Dobra, nieważne. Opowiedziałam jakąś głupotę, ale okej. Nie pamiętam, jak to się nazywa po prostu, więc powiedziałam tak o. Dobra, i lecimy dalej z tym parkurem. O, okej, jakieś łatki nagle, czy łapki. No, ojejku, tutaj będzie gdzieś magnes, albo odpychający magnes, albo coś innego. Bardziej odpychający magnes, ale... Ło, kurczaczki, okej. No, ale czarna dziura też jest. Więc dobra, i normalne magnesy też są, więc okej. Dobra, udało się. Tylko, no właśnie. Więc widzimy się, jak znowu będę w tamtym miejscu. Okej, jestem tutaj i proszę nie zgiń, proszę nie zgiń, proszę nie zgiń. Okej, udało się, <laughs> nie zginęłam. Dobra, no i miałam laga, który oznacza, starsi widzowie już <laughs> sami wiedzą co. Widziałam cię. Widziałam cię, armatko, więc nie możesz mi tego zrobić. O, i teraz cię o tak zrobię. Okej. Mamy problem, bo mam jedną kreskę HP, a to jest gorąca smoła, a nie zwykła. Więc będzie problem. Jest, pewnie mi zostało jakieś, nie wiem ile. 5. Coś takiego, jak 1 HP challenge trochę. No ale cóż. Tylko proszę nie zgiń.
Dobra. Wybitnie. Wybitnie było, ale się skończyło. Nie wiem, czego dotknęłam, bo nie zdążyłam nawet zauważyć. Ale wiem, że zginęłam daleko, więc ten lag zakończył <laughs> wszystko. I zobaczmy, no tak, oczywiście. Więc wybiorę inny parkour. Obym tylko jeden jakiś przeszła w tym odcinku, bo... Okej, wybrałam sobie już ostatni parkour, albo nie ostatni, nie wiem. Ale obym go przeszła, bo po prostu chociaż jeden parkour w odcinku to chyba mogę przejść. No okej, nie muszę każdego, ale chociaż jeden albo dwa. No wiem, że dwóch już chyba nie przejdę, bo nie wiem, ile będę ten przechodzić. A zapewne tu będzie jedna sekunda, no pewnie. Więc nie wiem. No ale cóż, trudno. Jak się wyrobimy, to może się uda więcej przejść, w sensie dwa parkury jeszcze, ale no nie sądzę, bo już się nagrywa 7 i 10 sekund, w sensie 7 minut i 10 sekund, a teraz już nawet się 18. 180. Kiedyś ich nie lubiłam, teraz nawet je się nauczyłam robić, więc w sensie kiedyś, rok temu może, no dobra. Okej. Ojej, kusiu. Ziu, ziu, ziu. Dobra. Wiem, też bym się tak bała, dlatego posłucham twojej rady, babko jakaś. Aha. <laughs> Okej. O jejku. O, tam już jest meta. No, może jeszcze jeden parkour przejdziemy w tym odcinku. O ile go przejdę, to przejdziemy. Jakiś szybki znajdę, więc zaraz się widzimy. Okej, wybrałam sobie już kolejny i ostatni w tym odcinku parkour. I myślę, że go Okej, myślę, że go przejdę. Dobra, pogłaskam te zwierzaczki, będzie. Dobra. I mam teraz straszne lagi tak w ogóle, więc sorki, <laughs> ale może mnie ściąć. Dobra, a my lecimy. Tu w ogóle śnieg pada. Z tej animacji takiej, co dodali na BSP, też ją mam. I też ją zrobiłam na parkurze. Znaczy nie na parkurze, tylko na czacie. Więc Więc jak chcecie, to możecie wejść. Parkour aktualnie buduję, ale jeszcze go nie skończyłam. Bo ostatnio mi się coś nie chce <laughs> go dokończać. Ale go dokończę, także spokojnie. Ja parkury dokończam, przynajmniej tak mi się wydaje. <laughs> Nie przypominam sobie, żebym jakiegoś nie dokończyła, aczkolwiek nie przypominam sobie, <laughs> żebym w ogóle kiedyś miała taki niedokończony. Więc nie pamiętam już <laughs> zbyt dobrze, bo dawno też nie grałam w BSP. I tak w ogóle to widzimy się za niedługo. Okej, przeszłam ten parkour, a więc będę się już z wami żegnać. Do zobaczonka i pa pa!